I will never surrender. Will free the earth and sky, crush my heart into embers, and I will reignite. I will reignite.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Doomin dwadzieścia jeden i zapraszam na mój szósty odcinek gameplayu z gry Mass Effect w wersji na konsolę Xbox One. Oczywiście jest to ze wstecznej kompatybilności. I tak, dotarliśmy na tą planetę. Tu musimy teraz się dalej przebić przez ten, ten oddziały. I tu już widziałem, że jest coś właśnie. Snajperką nie uda nam się tu ściągnąć chyba. Że tak porusza się, ale... No, dostał. Dobra. Zmieniamy na pistolet może. Ten dostał. No ten też, dobra.
Perimeter secured.
Mapa. Musimy się dostać tutaj gdzieś, tak. Nic, nie będziemy się dalej przebijać. Musimy powstrzymać te oddziały.
The tunnels. Make sure they're secure.
Those Geth are bloody dangerous.
Ale tu my się wycofali z powrotem chyba, tak? Jak to było?
I fear the Geth will kill us all.
No nie kojarzę, bo to już trochę minęło od poprzedniego odcinka.
This work must be completed. The Geth can't be allowed into the heart of the colony.
No nie, no chyba musimy tam wejść do góry gdzieś. Zagmatwane trochę to. Hmm.
Cośmy tutaj dostali. Ulepszenie amunicji. No, ale nie możemy tego zastosować, chyba że do innej broni. Mniejsza o to. Ale może jednak... No mamy. Ale to samo praktycznie. Hmm. Nie możemy zastosować nic. Dobra.
Oh, Commander, I'm glad they finally sent somebody to help us.
You're a bit late, aren't you?
Arcelia. Sorry, Commander. Everyone's on edge since...
Watch out! We've got Geth in the tower!
Aha.
Protect the heart of the colony!
Atakują nas teraz, kurczę, byle.
I smell trouble!
No i spora ilość. Blisko to. Atakujemy strzelby. No kurczę, byle nic nie dostał.
I've lost shields!
O, teraz ten dostał. On sobie tarczę zrobił, ale o, możemy rozwalić tą tarczę. Dobra. Pistolet teraz już. Następny jest jeszcze jeden. O kurde, dobra, przygrzałem sobie. Może może strzelba. Nie, ten dostał. No i ten też.
I don't want to die. Please, don't let me die. Lost shields!
O, szybciutko go. O nie! No i zginąłem. Już się nie schował za tym. I na początek odcinka. Niestety śmierć. No. Zobaczymy, jak będzie dalej. No dobra, jesteśmy w tym miejscu. Możemy tutaj ładnie ściągnąć. Może Z karabinu może to. Dobra. Ja. Przygrzało mi się. Na pistolet może i... O, ktoś go chyba zabił wcześniej. Dobra. Ci na dole zabici. Teraz tam. Może od razu. Ten dostał. I ten też. Jeszcze jest jeden, ale uleczymy się i teraz to... O, jest, dostał. A w tym odcinku będzie trochę walki. Nie wiem, czy tędy, czy tutaj. Można karabin. O, jest ich trochę więcej. O, tu jest chyba ten nasz główny cel. Snajperką byśmy mogli. No, ciężko z tą snajperką jest. Gdzieś tutaj ładuje do nas. Dostał. O, tam coś od góry. No nie widzę teraz. Jezu, co to do mnie strzeliło? Ulecz się. Chyba przejdziemy na karabin. Blisko. Jest dwóch dostało, dobra. Tamten dostał. Dobra. Tam są jeszcze. Ojej. Dobra. Oj, kurde, bele, prawie że zginiemy. Ale może się uda. Wycofaj mi się gdzieś tutaj. Uleczeni.
Garrus mi gdzieś poległ na razie, ale on wróci na pewno po skończonej walce. O. Dobra, chyba wszyscy. I co, oni odlatują, tak? Zapisuje nam.
That should keep Fai Dan and the others safe. After an update, we can head out for the main Geth encampment.
Dobra. Aha, czyli to było to. Powstrzymaliśmy już ich i teraz musimy poinformować. Poinformować tego, że żeśmy to wykonali. Gdzieś tutaj był. Zobaczymy się. Gdzieś tutaj byłeś na dole, tak? Nie?
The tower's secure.
Tak.
Thanks to you, Commander.
I'm just glad your colony is safe.
I appreciate your concern and your efforts against the Geth.
They may have been slowed, but they'll be back. They always come back.
What do they want?
Dlaczego?
If you want answers, go ask them yourselves.
We don't know what they're after. They came, they attacked us, that's all we know. Their main base is at the ExoGeni headquarters. A good place to start looking if you want answers.
What's ExoGeni?
It's the company most of us worked for before the attacks.
No.
They fund this colony. The Skyway leads directly to ExoGeni headquarters. You can't miss it.
Of course, there's an army of Geth between here and there.
I didn't expect this would be easy.
Then maybe I can get this colony operational again.
We'll get going then.
Good luck, Commander.
Dobra. Teraz musimy udać się do siedziby tego ExoGeni. Ale może jeszcze Jeszcze najpierw byśmy może przeeksplorowali sobie tą dalszą część tutaj. Bo to tutaj my ten weszli, tu jest ta wieża po mojej stronie, tu jest winda, gdzie ten do... Dobra. Pójdziemy teraz tam prosto poeksplorować. Tak. Mhm, tu jest ta winda. Tak, to jest, to będzie ta winda. I tam dalej pojazdem trzeba będzie dostać się do tej firmy. Ale to jeszcze chwilę. Dobrze. Dobra, właśnie, pójdziemy jeszcze najpierw tutaj. Zapiszemy sobie, żeby nie powtarzać znowuż tego, tej walki. W razie czego, bo coś czuję, że tu jeszcze będą przeciwnicy.
Oh God, they're everywhere!
No właśnie. Jest. Jeszcze tutaj. Schodzimy na dół. Co tutaj jest teraz przejście? Tutaj. O, przeciwnicy już. Zaskoczymy ich trochę. Ale czym przyfanzolił. Nie najgorzej.
Lost shields!
Tego, żeby załatwić. No nie, nie udało się jeszcze. Snajperka nie, no pistolet może. No ten ładnie dostał. Ten tarczę. Nie, no dostał już. Co tutaj jest teraz? Do zebrania czy zawór wody?
This tower looks like part of a large system. There are likely others we need to activate as well.
Aha. Tutaj. O kurczę, ale co to jest? Potwory. Wyleczymy się. Strzelba może? Dobra, dostał. Kurde, jest ich tutaj. Ale ładnie padają. Dosyć szybko. Coś tu na górze jest jeszcze. O kurde. Waran alfa. O kurde, tego trochę trudniej rozwalić. A kurczę, ale sam zostałem. Oj, niestety, dopadł mnie. Kurczę, save'a znowuż mamy, jak wchodzimy tutaj na początku. No dobra. No właśnie, tak. Będą to przy tej ścianie zaraz. Przeciwnicy i tam na dole. Tak. Czy nie ma ich tutaj teraz?
Enemy contact!
A tu są, dobra. Dobra. Kurczę, to jakaś osoba osobę zabijają i nie ma chyba jak jej uratować, chyba że bardzo szybko.
All targets down.
Ale nie będziemy próbować, może nic nie da. O, tu i tutaj będą teraz przeciwnicy, to widzę już ich tam. W minimapie zaskoczenia. Ten dostał, tu idą. A na pistolet, może ich wystrzelamy tak trochę.
Lost shield!
No, ten dostał.
No, żeby mi się nie przegrzało, to... No. Dostał. Co, teraz ten zawór, tak?
All targets down.
This valve looks like part of a large system. There are likely others we need to activate as well.
Tak, aha, tu kolejni są, tak? O jest, o jest. Dobra, spokojnie. Kurczę, czy już ten stoi za... Ten dostał. Ten też. Ten tarczę. Schował się za... No. No, dostanie, dobra. Jest jeszcze snajper. Schował się, dobra. Myślę, że trochę bliżej. I po nim.
Negative contact.
No, to tam jest? Iwan. I Jan raczej.
You don't want to go down there.
Iwan, Iwan.
What's back there?
I could tell you. Tell you everything. How would you like that? No!
No co?
That was a good one. Very intense.
What's the matter with you?
Just invoking the Master's whip. Helps remind me I'm still alive. You're here for the Geth, aren't you? You're not the only one interested in those things.
I don't have time for this.
Well, don't stay too long, or time will be all you have.
No. Nie wiem, o co mu chodzi, ale dobra. Idziemy tutaj zobaczyć, czy coś tu jest. Tu jeszcze teraz można przejść. Dołem przeszłem, tak? Można prosto przejść. No właśnie. Nie, ja tędy przeszłem. Aha, tu też jest zawór.
There's another one. Doesn't look like it's been activated, though. We should keep looking.
Tutaj widziałem, że są właśnie jakieś drzwi. Napiszemy sobie, żeby znowu kurde nie, nie wracać. No kurde, są przeciwnicy, dobra. Dobra, jeszcze gdzieś tu jeden jest. A, są na górze. Dobra, wszyscy cali. Idą następni. Dobra. Kurde, on się tu zbliża. Dobra, dostał. O kurde, bele. A to tamten nie dostał jednak. Może to następny. Dobra. Jest. No, się przewrócił. Dobra, teraz dostał. Dobra, mamy mało życia. Idzie następny, ja cię kręcę. Dobra, dostał.
Just a scratch.
Mhm.
These people came here looking for a better life. And look what happened.
Ulepszenia. Tu coś jest. A, tu jest jakaś wieża. Możemy to gdzieś strzelić? A, przekaźnik getów. Czyli chyba ją trzeba zniszczyć. Granata rzucili? Jest. O, jest, dobra. O, i mamy trochę doświadczenia za to. I dobrze, to co trzeba było tak zrobić.
Makeshift defenses. Untrained civilians. It's a miracle anyone is still standing.
Dobra, to tu by jeszcze zostały te... Liczymy się, bo to ma mało życia na, na szpaty. Tu by zostały jeszcze te warany.
No nie może. Idziemy od razu z karabinem. Od razu. Ja tutaj z dołu. Ależ kurde, pudło to było. Może pistolet, dobra. Co jest grane? Nie mogę strzelić? Zaciął się ten pistolet? Nie, zaraz działa. O ładnie, bo się zablokował gdzieś ten. O Jezu, ale mnie, ale mnie drapnął. Ja cię kręcę. Goni mnie, o kurde, goni. O jest, dobra. Coś to było. Ale się nacisło szybko i... Dobra. Będziemy wracać teraz tam do tej windy. Tu już nic nie ma. Przejdziemy. A, proszę, jeszcze, jeszcze przeciwnicy tu na koniec. Ja cię kręcę, można się ładnie wpakować. Wcześniej ich nie było, a tutaj proszę, znowu. Dobra. No. Karabin może. Nie, to już wszyscy. Ten nie żyje i ten też tutaj. A tu jest jeszcze jakiś przycisk.
Turning this last valve appears to have activated the system, Commander.
Jakiś ten ostatni zawór. No, tam my byli, tutaj widać nic nie można wejść. I dobra, wracamy do tej windy. I zobaczymy ten nasz pojazd. Tu już chyba nie będzie przeciwników. Jest wchodzenia po tych schodach.
Otwieraj tę windę i wsiadamy. Są wszyscy. Tu jest przycisk. Tutaj. Dobra. Idziemy na dół.
Watch out!
O kurde, też są jacyś?
Scout, uh, they'll be here any minute. I don't know how much more I can take.
No, dostał. O, tu jest nasz pojazd. Ale wiecie co? To już może dalszą etap tej misji będziemy nagrywać w następnym odcinku. Także zapraszam do komentowania, lajkowania oraz do subskrypcji mojego kanału. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.